Cześć, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o Captive Portalu w systemie Unifi, co to jest, do czego służy oraz jak i kiedy go używać. Captive Portal to po prostu taka strona www, którą widzi nowo podłączony użytkownik do sieci gościnnej i przed uzyskaniem do pełnego dostępu do internetu czy do jakiejś podsieci wewnętrznej musi na przykład zaakceptować jakiś regulamin, musi się zautentykować logowaniem poprzez Facebook. Możemy również dawać taki dostęp na podstawie voucherów. Możemy również przyjmować płatności, które na jakiś czas dadzą dostęp komuś do sieci. Możemy również wtedy manipulować tym, jaką przepustowość będzie mógł użytkować dany gość. Więc to wszystko Wam pokażę. Przechodzimy sobie do Settings, następnie Networks i tworzymy sobie tutaj nową sieć. Ja już mam taką utworzoną, więc nazwałem ją sobie Guests. Standardowo sieć z maską 24. Warto sobie zaznaczyć Guest Network, ponieważ w ten sposób izolujemy tą sieć gościnną, przez co urządzenia będące w tej sieci nie będą miały dostępu do zasobów w naszych innych sieciach LAN. Na przykład jeśli tu mam trzy inne sieci, nie będą miały do tego dostępu. Więc jeśli to już mamy, przechodzimy sobie do Wi-Fi i tworzymy sobie nową sieć. Ja nazwę sobie ją Guests. Wybieramy tutaj nasz network, czyli u mnie to jest VLAN ID 4 i następnie zaznaczamy sobie ten hotspot 2.0, czyli Captive Portal, czyli przedmiot, o którym dzisiaj będziemy cały odcinek rozmawiać. A jeśli chodzi o pozostałe te opcje, to zapraszam Was do jednego z moich wcześniejszych odcinków, gdzie omówiłem praktycznie każdą opcję, jaka tutaj występuje. Jeśli chodzi jeszcze o konfigurację, jaką ja tutaj poczyniłem, to zaznaczyłem sobie jeszcze Security Protocol jako Open, żebyśmy mogli bez hasła wbić sobie do tej sieci i dopiero Captive Portal będzie nas jakoś autentykował albo nadawał dostęp do reszty zasobów, więc dajmy sobie Apply Changes i jeśli chcemy przejść właśnie do ustawień tego Captive Portalu, przechodzimy sobie do Insights i następnie Hotspot. Mamy tu już wcześniej zautoryzowanych userów, możemy im rozszerzyć czas, z jakim będą mogli korzystać jeszcze z tej sieci, albo możemy ten czas ukrócić do zera i wtedy użytkownik będzie musiał jeszcze raz spróbować się zautoryzować, albo możemy go zablokować, klikając na dole block i wtedy już w ogóle nie przejdzie tej autoryzacji.
A przechodząc do landing page, mamy naszą stronę, która się wyświetli na naszym urządzeniu, gdy będziemy chcieli właśnie podłączyć się i skorzystać z internetu, jaki oferuje ta sieć. I gdzie w sumie możecie spotkać taki Captive Portal? Z popularniejszych miejsc to są na przykład restauracje. Jak pójdziecie sobie do McDonalda, to też będziecie mogli się podłączyć do takiego darmowego guestowego Wi-Fi. Wystarczy, że zaakceptujecie wtedy regulamin, który wyskoczy Wam na bardzo podobnej stronie do tej i macie dostęp do internetu. Tak więc w takich miejscach jak kawiarnie, restauracje czy sklepy możecie spotkać właśnie takie darmowe Wi-Fi i głównie chodzi o to, żeby wyciągnąć od Was jakiś mail albo autoryzacja po Facebooku, żeby po prostu dostać jakiś kontakt do Was, żeby Was potem atakować mailami. Oczywiście wszystko jest zapisane w regulaminie, który akceptujecie, żeby z tego Wi-Fi skorzystać, ale również możecie mieć taki Captive Portal w hotelu, gdzie na przykład będziecie chcieli pobierać płatności, na przykład za dzień korzystania z Waszego internetu będziecie chcieli 2-3 dyszki. To wszystko da się tutaj również zrobić. Tak więc przejdźmy do pierwszych z tych opcji, co tu możemy pozmieniać i przyjmijmy scenariusz, że jesteśmy właścicielami kawiarni Sieciownia. Tak się nazywa mój Discord, więc zapraszam, wpadnijcie, pewnie link będzie w opisie. Tak więc spróbujmy sobie tu pokonfigurować. Na początku mamy tytuł, czyli ten Unifi Guest WiFi. Dajmy sobie tutaj napis: witamy w darmowej sieci Wi-Fi kawiarnia sieciownia i dajmy sobie poniżej jakiś welcome text, aby połączyć się z internetem, zaakceptuj poniższy regulamin i kliknij przycisk miłego pobytu i smacznej kawusi. Bottom text możemy dać sobie na polski zaloguj. Następnie mamy nasz regulamin i wrzucając właśnie tu ten regulamin możecie dać informację, że chcecie zbierać ich maile, że potem ich będziecie atakować mailowo. Następnie możemy wrzucić nasze logo, więc wrzucam logo naszego Discorda oraz do jakiej krawędzi ma być centrowane to logo. Następnie background, możemy sobie ustalić jeden kolor, na przykład możemy dać sobie na ciemny, możemy również wrzucić jakiś obraz, dajmy sobie, nie wiem, coś w tym stylu. Następnie możemy zmieniać jeszcze więcej kolorów, czyli na przykład kolor tego boksa, dajmy taki, możemy zmieniać kolor tekstu, trochę jest tu tych opcji. Jak widzicie, w 2-3 minutki możemy tutaj zrobić trochę ładniejszy ten Captive Portal i następnie opcja, jaką tutaj możemy dodać, to jest Success Landing Page i możemy tu dać jakiś napis naszemu userowi na tym samym panelu, albo możemy podać custom URL i gdy autoryzacja przebiegnie prawidłowo, to przekierujemy użytkownika na naszego Facebooka, na naszą stronę internetową. Dlatego ja sobie wrzucę HTTPS do mojego kanału z YouTube'em. Dajmy sobie save i sprawdźmy, jak to będzie wyglądać na telefonie.
Tak więc po tym, jak podłączyliśmy się do naszej sieci, pokazuje nam się ten Captive Portal. No i dajmy sobie Terms of Service. Jak widać, mamy tutaj cały nasz regulamin, który przed chwilą wrzuciłem. I dajmy sobie akceptuj i zaloguj. Pokazał nam się nasz success message i następnie przekierowuje nas na YouTube'a, więc działa to prawidłowo, tak jak skonfigurowaliśmy. I przejdźmy sobie do, więc możemy sobie przejść do kolejnego kroku, czyli metody uwierzytelniania. I mamy tutaj różne sposoby, za pomocą których użytkownik może potwierdzić swoją tożsamość, albo możemy od niego wyciągnąć dane, albo pieniądze, w zależności co tutaj skonfigurujemy. Więc zaczynając od początku, mamy tutaj Facebooka i pojawia nam się wielki przycisk Facebook, na którego będziemy musieli kliknąć i zalogować się naszym Facebookiem, żeby uzyskać dostęp do internetu. No i dając sobie edit, musimy tutaj wpisać App ID oraz App Secret. Żeby uzyskać te dane, musimy przejść na stronę Mety developers.facebook.com. Musimy się zalogować. Zaloguję się Facebookiem. Rejestrujemy się, weryfikujemy konto. Ja sobie klikam Developer, dajemy Complete i następnie tworzymy sobie apkę. Piszę sobie Unifi, dajemy Next. Use cases, musimy tutaj wybrać Authenticate and Request Data from User. Dajemy Next. I ważne jest to, żeby tutaj potwierdzić Wasze konto biznesowe, bo bez tego nie będziecie w stanie wyciągać tych danych od użytkowników. Tutaj przeklikujemy sobie cały czas dalej. Następnie ukazuje nam się dashboard. Musimy tutaj wypełnić wszystkie punkty, żeby nasza apka zrobiła go live i wtedy bez problemu będzie działać nam logowanie w naszym Captive portalu. A jeśli chcemy wyciągnąć to App ID oraz App Secret, musimy przejść do App Settings i Basic. Na samej górze mamy nasze App ID oraz App Secret. Kopiujemy to sobie, wrzucamy to do naszego Unify'a, zapisujemy i logowanie po Facebooku będzie działać tak, jak to robimy na wielu, wielu innych stronach. Szkoda tylko, że nie dodali tutaj logowania po Google, ponieważ konfiguracja tego jest z reguły łatwiejsza niż Facebooka, ponieważ trzeba mieć właśnie konto biznesowe założone. Przejdźmy do kolejnej opcji, mamy password i wpisujemy tutaj po prostu hasło, które użytkownik będzie musiał wpisać, żeby przejść dalej i się uwierzytelnić. Więc to sobie pomińmy, ponieważ nie chcę tego pokazywać, to raczej dosyć prosty krok. Następnie mamy payment. Jeśli chodzi o ten panel, to mamy tutaj trochę więcej opcji. Gdy klikniemy sobie Edit, mamy tutaj Payment Gateway i bramka, na której Wam pokażę przykład, to jest Stripe.
Więc przejdźmy sobie na oficjalną stronę, dajmy sobie sign in. Ja już tutaj mam konto, więc się po prostu zaloguję. Gdy już się tutaj zalogujecie, to dodajecie po prostu swój biznes. Następnie przechodzicie do Developers, API Keys i kopiujecie secret key, który tutaj Wam się pokazuje. Więc ja sobie to tutaj wrzucam, zapisuję, a następnie możecie tutaj zdefiniować plany, na przykład możemy sobie dodać access na 24 godziny, na przykład zadyszkę 24 godziny, download limit, upload limit. Możemy również ustawić limit danych, jakie będzie mógł dany user wykorzystać. Możemy teraz zaznaczyć informacje, jakie użytkownik będzie mógł podać albo które będzie musiał podać. Ja sobie to wszystko póki co wyłączę, żeby nie podawać zbędnych rzeczy. I tak jak wspomniałem wcześniej, możemy sobie dodać taki access na 24 godziny albo access na przykład na 7 dni i to na przykład weźmiemy sobie za to stówkę, dajmy tu PLN. I to jest właśnie spoko pomysł, jeśli macie na przykład Airbnb i chcecie kasować waszych gości za to, że będą korzystać z internetu. Charged as możecie sobie dodać na przykład dostęp do neta. Więc dajmy sobie save, zapiszmy to sobie, włączę jeszcze raz ten payment i przejdę sobie do telefonu, żeby Wam pokazać, jak to konkretnie jest widoczne. Tylko dajmy sobie unauthorized. Musiałem to zrobić, żeby na nowo mnie wrzuciło na ten landing page, więc teraz przechodzę sobie jeszcze raz, łączę się z tą siecią. Jeśli na przykład Wam nie wyskoczy taka strona, to wystarczy, że włączycie jakąkolwiek stronę na Waszym telefonie czy kompie po HTTP. Ja mogę polecić neverssl.com. Gdy na to przejdziemy, to pojawia nam się nasz Captive Portal. I w celach testowych wybierzmy sobie tą opcję za stówkę. Dajmy accept, zalogujmy się. Musimy wpisać dane naszej karty. Billing address wybierzmy sobie Poland i dajmy connect. Welcome to Unifi Guest WiFi Hotspot. Przekierowanie na mój kanał. Jak widać, nowy gość został dodany. Mamy tutaj access 7 dni. I to, że 7 dni będzie miał dostęp, również widać w tej ramce. Sprawdźmy sobie payments. Jak widać, stówka jest wpłacona. Sprawdźmy jeszcze, jak to widać na naszym Stripe. Jak widać, stówka wleciała, oczywiście pomniejszając o koszty samego serwisu. Jest to tylko, wiadomo, konto Sandbox. Jeśli byście chcieli, to możecie tutaj dać Get Your Live Account.
Ja to mam tylko do testów, więc zostawiam tak, jak jest. Wyłączmy to sobie i możemy przejść do voucherów. Jest to jedna z najwygodniejszych i najczęściej stosowanych chyba metod uwierzytelniania w Captive Portalu. I zamiast jednego wspólnego hasła każdy użytkownik dostaje swój unikalny kod, czyli właśnie ten voucher. Kod taki wpisujemy na stronie powitalnej. Mamy tutaj na przykład 10 znaków, które musimy wprowadzić, a każdy voucher może mieć inne parametry, więc jeśli damy sobie add new voucher, to możemy mu dać dostęp na kilka minut, na kilka godzin, na kilka dni. Taki voucher może być użyty tylko raz przez jedno urządzenie, może być tylko na przykład 5 razy, albo na przykład może być unlimited i możemy tu sobie wygenerować na przykład 50 kodów i do każdej osoby, która przyjdzie do nas na Airbnb, możemy dać jeden taki kod, albo możemy dać na przykład multi-use i wtedy na przykład dwie osoby będą mogły korzystać z internetu przez pobyt. Jeśli ktoś będzie na przykład 24 godziny, to wpisujemy właśnie tutaj taki czas. W Airbnb właśnie się z takim czymś spotkałem, więc dlatego to tutaj przytaczam. Jeszcze raz z takim czymś się spotkałem, jak byłem na szkoleniu na wózki widłowe, to właśnie tam na szkoleniu mi dali na tydzień taki voucher, wpisałem sobie ten kod i to chyba z tego, co kojarzę, właśnie było na Unifi, więc przetestujmy sobie, jak to działa. Dajmy sobie single use, dajmy sobie test. Wiadomo, możecie tutaj kilka naraz sobie takich wygenerować kodów, więc dajmy sobie na przykład tylko na godzinkę, data limit, dajmy sobie 20 MB. Jak widać, zostało to wygenerowane. Jak już to mamy, to możemy sobie przejść znowu do hotspot i teraz do vouchers. Tutaj mamy wygenerowane przez nas vouchery, więc ja teraz przechodzę na swój tel i wpisujemy pierwszy z góry, czyli 64295 366 14, accept, zaloguj. Jak widać, działa prawidłowo, więc możemy przejść do kolejnej opcji, którą jest RADIUS. I żeby włączyć tą opcję, to musimy mieć skonfigurowanego Radiusa albo zewnętrznie, albo na naszym urządzeniu. Defaultowo mam tu wrzucone, ponieważ Unifi Express, którego posiadam i na którym Wam wszystko teraz pokazuję, posiada opcję tego, że możemy mieć lokalnie tego Radiusa. To wystarczy, że wejdziemy tutaj, włączymy, piszę sobie hasełko, zaznaczmy sobie Wireless Networks. Tutaj zostawiam defaultowo i dodaję tylko sobie użytkownika test z hasłem test, VLAN ID 4. Dajmy sobie create user.
I dajmy Apply Changes. Jeśli nie będziecie mieć tutaj możliwości postawienia lokalnie tego radiusa, to możecie sobie dać Create New i możecie sobie skonfigurować radiusa na jakimś dockerze. Nie jest to przesadnie trudne, może znajdziecie nawet gdzieś na moim kanale pewnie jakiś poradnik do tego. No ale tutaj da się postawić lokalnie w prosty sposób, to skorzystajmy z tego i przechodzimy dalej do Insights, Hotspot, przechodzę do Landing Page i zaznaczam RADIUS. Dajmy sobie Edit, RADIUS Profile, no to default, czyli ten, który jest lokalnie skonfigurowany. Authentication Type dam sobie na CHAP oraz Save. Dajmy dalej i przechodzę znowu na mój telefon, żeby sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało. No i po chwili pojawia nam się username i password. Piszę to test, test, accept, zaloguj. Jak widać, Bangla. Jeśli chodzi o ostatnią opcję, jaką możemy sobie tutaj włączyć, jeśli chodzi o uwierzytelnianie, to jest to External Portal Server i może być to zewnętrzna strona, która ma bardziej rozbudowane te możliwości Captive Portalu. Jest to na przykład Social WiFi i możemy tutaj sobie to skonfigurować. Jak widać, możemy tutaj się logować na wiele sposobów, na przykład Googlem, Facebookiem, LinkedInem, Xem. Więc jak widzicie, macie tutaj o wiele więcej możliwości zalogowania. Jeśli chodzi o takie zewnętrzne captive portale, tak jak na przykład ten Social WiFi, Purple WiFi, czy na przykład Tananza, to tego typu platformy działają poza kontrolerem Unifi i takie zewnętrzne captive portale posiadają zaawansowane funkcje marketingowe i analityczne. Więc jeśli na przykład macie sieć kawiarni, to będziecie w bardzo prosty i przejrzysty sposób zbierać dane od tych użytkowników, czy to maile, czy to numery telefonu. I takie zewnętrzne captive portale dadzą Wam na przykład logowanie tymi social mediami. Możecie na przykład zbierać dane tych użytkowników, czyli imię, maile, numery telefonów. Możecie na przykład dodać checkboxy do RODO, do zgody na newslettery oraz typowo zarządzać i integrować to z CRM-em. Możecie wrzucać tych userów do bazy, możecie potem im wysyłać te newslettery albo atakować czymś innym. Możecie na przykład robić heatmapy obecności, średni czas spędzony w lokalu i tak dalej. Więc jeśli macie jakieś większe ambicje, to na pewno opłaca się skonfigurować jakiś external port server, tylko należy pamiętać, że to z reguły jest płatne I to nie są z reguły tanie rzeczy, ale z największych zalet, jakie można na przykład wynieść z takich zewnętrznych portali, to tak jak Wam przed chwilą pokazywałem ten payment, tak? Tutaj mamy tylko możliwość praktycznie w tym Stripe na przykład, żeby dodać kartę, ale jak dacie sobie jakiś inny ogarnięty zewnętrzny serwer, to będziecie mieli blika i pewnie więcej osób się na to zdecyduje niż podawanie tutaj danych do swojej karty, czego wiele osób na przykład się boi, tak? Gdzie siedziecie, macie podać numer karty. No. Więc może kiedyś Wam pokażę, jak skonfigurować jakąś zewnętrzną stronę. Możecie coś polecić w komentarzu, z czego wy korzystacie, a my przejdźmy sobie do dalszych ustawień. Mamy tutaj defaultowy czas uwierzytelnienia, więc jeśli na przykład dacie sobie password, to tutaj nie jesteście w stanie ustawić tego czasu, więc regulujecie to tym. Możecie wybierać tutaj języki. Następnie mamy landing page settings. Możemy tu wyłączyć landing page. Możemy włączyć HTTPS Redirection Support i dzięki temu automatycznie przekierujemy naszego guesta z adresu HTTP na HTTPS, gdy trafi na nasz Captive Portal. Następnie mamy Encrypted URL i głównie pomaga nam to uniknąć ataków, gdzie ktoś zmieniałby parametry w adresie URL, żeby obejść to logowanie. Mamy Secure Portal, gdzie po prostu wymuszamy ładowanie naszego portalu wyłącznie przez HTTPS. I następnie możemy sobie dodać domenę. Nie będziemy przekierowani tak jak w przykładach, które Wam podawałem na 192.168.1.1, które jest moją defaultową siecią, tylko będziemy przekierowani na adres z domeny, którą tutaj wpiszemy. Następne mamy Authorization Access i tutaj w Pre-Authorization Allow Access definiujemy hostname, IP lub subnety, po prostu miejsca, do których będzie miał dostęp nasz user, zanim jeszcze tutaj się zaloguje. Po prostu wystarczy, że połączy się do naszej sieci i już będzie miał do nich dostęp. A w Post Authorization Restrictions podajemy subnety, do których nie będzie miał dostępu nawet po tym, jak uda mu się uwierzytelnić, czyli tutaj się zaloguje, to tak czy tak nie będzie miał tutaj dostępu do tych sieci, które są tutaj wylistowane. I to w sumie tyle, co tutaj możemy poustawiać. I to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Szukałem jeszcze, czy jakoś może w plikach nie da się podmienić tej strony, żeby to jakoś inaczej CSS-a czy też HTML-a, ale nie widzę nic takiego, nie znalazłem takiego pliku, który mógłbym podmienić. Więc jeśli może znacie taki sposób, to wrzućcie tutaj w komentarzu. Ale z reguły najprostszy sposób, żeby to jakoś przerobić, to jest sobie na przykład na Dockerze gdzieś z boku postawić jakiś zewnętrzny captive portal i kierować na niego te wszystkie zapytania. I pewnie to zrobimy sobie w jednym z kolejnych odcinków, ale póki co dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!